Witam Was na kanale 4 Strefy Tajemnic. Wyobraźcie sobie miejsce, gdzie natura spotyka się z historią, a każdy krok pośród górskich szlaków skrywa opowieść pełną tajemnic. Sosnówka, mała, niepozorna miejscowość, zagubiona gdzieś między Jelenią Górą a Karpaczem, nad spokojnym, rozległym sztucznym zbiornikiem. Wydaje się na pierwszy rzut oka zwykłym celem weekendowej wyprawy. Jednak jej położenie, otoczone wzgórzami łomnickimi i majestatycznym Grabowcem, kryje o wiele więcej niż tylko malownicze, przepiękne krajobrazy. Miejsce to zdaje się być bramą do przeszłości, gdzie natura splata się z mitami i legendami, a każdy zakątek niesie ze sobą nutę niezwykłości. Góra Grabowiec to na pozór zwyczajna formacja, wznosząca się na wysokość 784 metrów na styku Karpacza, Sosnówki i Miłkowa. Skrywa tajemnice, które przyciągają nie tylko turystów, ale i poszukiwaczy nieodkrytych opowieści. Sama nazwa może niewiele mówić, ale to właśnie tutaj, na tym mistycznym wzgórzu, znajduje się kaplica Świętej Anny oraz tajemniczy czakram Karkonoszy, energetyczne centrum, które od wieków fascynuje duchowych podróżników. Ale to tylko wierzchołek historii, bo przecież wszystko zaczęło się od źródła. Źródła, które fascynuje swoją mocą od wielu pokoleń. Legenda głosi, że dawno temu ranny jeleń, ścigany przez nieugiętego myśliwego, trafił na cudowne źródło wypływające z zachodniego zbocza Grabowca. Woda, której dotknął, uzdrowiła go w mgnieniu oka, a zwierzę pełne nowej siły pomknęło ku górskim szczytom, znikając w leśnych gęstwinach. To samo źródło, znane później jako Dobre Źródło, miało być miejscem spotkań czarownic, które przybywały na pobliskie wzgórze o spłaszczonym szczycie, aby tam, w blasku księżyca, odprawiać swoje tajemnicze sabaty. Czy to tylko ludowe opowieści, czy może woda ta naprawdę ma w sobie coś więcej? Nie bez powodu od wieków ludzie wierzyli, że to miejsce ma magiczną moc. Archeolodzy odkryli tutaj ślady prasłowiańskiego ośrodka kultu, co potwierdza, że jeszcze zanim chrześcijaństwo dotarło do tych terenów, mieszkańcy oddawali tu cześć siłom natury, wodzie, drzewom, niebu. Niemieccy badacze twierdzą, że miejscowi czcili tu bogów związanych z naturą i źródłami wody. Jak wiele innych pogańskich miejsc kultu, także i to zostało później zaanektowane przez chrześcijaństwo, ale echo dawnych wierzeń wciąż rozbrzmiewa wśród szumu drzew i szmeru wody.
Sosnówka i jej okolice to nie tylko miejsce na weekendowy wypad. To brama dosłownie do innego świata, gdzie każdy zakątek zdaje się szeptać zapomniane historie, a legenda i rzeczywistość splatają się w jedną fascynującą całość. Kto wie, może to źródło naprawdę kryje w sobie tę wielką, tajemniczą moc. Dobre źródło, miejsce, które od wieków przyciągało ludzi, fascynując ich swoimi niezwykłymi właściwościami i tajemniczym charakterem. Już w czasach prasłowiańskich otaczano je szczególną czcią. Czy to tylko przypadek, że człowiek od tak dawna odwiedzał to miejsce? Raczej nie. Brak śladów stałego osadnictwa sugeruje, że nie było to zwykłe miejsce. Przypuszcza się, że dobre źródło pełniło rolę miejsca kultu, gdzie przebywano, by oddawać hołd siłom natury. Może to właśnie ta nieziemska aura, którą czuć w powietrzu, przyciągała ludzi z odległych stron? W średniowieczu wierzono, że woda z dobrego źródła ma cudowne właściwości. Była to woda, która mogła leczyć, dodawać siły i energii, a także regenerować ciało. Jednakże dawne wierzenia budziły niepokój w chrześcijańskich kręgach, dlatego już w XIII wieku wzniesiono tutaj kapliczkę, by przeciwdziałać pogańskim kultom. Ta pierwsza świątynia nie przetrwała. Została zniszczona podczas brutalnych wojen husyckich, ale legenda i moc źródła przetrwały. W XVIII wieku na miejscu zburzonej kapliczki wzniesiono nową kaplicę, tym razem pod wezwaniem świętej Anny, świętej, która miała chronić to miejsce przed zapomnieniem. Czas płynął, ale źródło wciąż było czczone i odwiedzane. Przed II wojną światową przy dobrym źródle istniała gospoda, gdzie podróżni mogli odpocząć, delektując się lokalnym klimatem i także tajemniczą wodą. Ale co sprawia, że woda z dobrego źródła jest tak wyjątkowa? To nie jest zwykła woda. To są wody radonowe, tak zwane eliksiry młodości, które oddziałują na cały organizm. Radon, choć budzi różne skojarzenia, tutaj jest tajemnym sprzymierzeńcem zdrowia. Jego promieniowanie alfa przenika na głębokość 50 mikronów, pobudzając ciało do regeneracji i wzmacniając jego naturalne siły. Działa na organizm jak ożywczy impuls, który wspomaga w wielu schorzeniach. Od problemów z układem krążenia, przez choroby narządu ruchu, aż po dolegliwości skórne i schorzenia narządów rodnych.
Osoby aktywne poszukujące szybkiej regeneracji po intensywnym wysiłku znajdą tu coś dla siebie. Woda ta przyspiesza powrót do formy, poprawia przepływ krwi i wspiera organizm w walce z dolegliwościami. Co ciekawe, w przypadku osób z miażdżycą tętnic, woda z dobrego źródła może wywołać rozszerzenie kapilarów, a tym samym poprawić ukrwienie. Mało tego, przy nadciśnieniu tętniczym działa jak naturalny regulator, obniżając ciśnienie krwi. A to nie wszystko. Kuracja pitna tą wodą wspomaga procesy trawienne, zwiększa wydzielanie kwasów żołądkowych i pobudza perystalykę jelit. Działa też moczopędnie, a może nawet obniżyć poziom cukru we krwi. Każdy, kto odwiedza to miejsce, może poczuć na sobie i w sobie tę niezwykłą moc, którą od tysięcy lat czerpią ludzie, szukając uzdrowienia, siły i odrobiny magii. Woda, która płynie z wnętrza góry, to nie tylko legenda, to realne źródło zdrowia, które skrywa jeszcze wiele sekretów czekających na odkrycie. Rad. Tajemniczy pierwiastek, który w wyniku swoich promieniotwórczych przemian przekształca się w radon, subtelnego, lecz potężnego sprzymierzeńca balneoterapii. Jego lecznicze właściwości są nieocenione, od poprawy krążenia przez wpływ na przemiany komórkowe i procesy enzymatyczne po łagodzenie bólu i wspomaganie pracy układu nerwowego. To właśnie woda zawierająca radon bijąca ze źródła pod Grabowcem zyskała miano cudownej. Co ciekawe, pierwsze historyczne wzmianki o tym miejscu sięgają aż 1220 roku, kiedy to, jak podają kroniki, intensywne opady deszczu spowodowały zmycie okolicznych budynków. Ludność schroniła się w tajemniczym kościółku źródlanym, który już wtedy musiał być solidną, murowaną budowlą. Dzięki hojności fundatorów świątynia przetrwała kolejne wieki, choć nie ominęły jej burzliwe czasy. Podczas wojen husyckich, tak jak już zostało to wspomniane, została zniszczona. Jednym z ciekawszych elementów przebudowy z początku XVIII wieku było wyprowadzenie wody poza świątynię. Radon wydobywający się ze źródła wpływał bowiem na malowidła wewnątrz kaplicy, sprawiając, że farby szybko blakły, a nawet obrazy na miedzianych blachach nie wytrzymywały tej niezwykłej energii. Dopiero później zrozumiano, że to radon jest odpowiedzialny za te tajemnicze zjawiska, co zrodziło wiele mitów i legend wokół tego miejsca.
Niedaleko kaplicy, kilkadziesiąt metrów powyżej, znajduje się miejsce o równie tajemniczej aurze, tak zwana patelnia czarownic. Ta owalna skała przypominająca patelnię jest jednym z karkonoskich czakramów, punktów, z których emanuje subtelna, niezwykła energia, podobna do tej, którą można odnotować na Ślęży. Miejsce to, jak twierdzą radiesteci, może przywracać siły, podnosić na duchu i przyspieszać powrót do zdrowia. Na szczyt prowadzą wykute w skale schodki, a widok rozciągający się z jej wierzchołka zapiera dech w piersiach. Czakramy takie jak ten na Grabowcu to miejsca od tysiącleci otoczone niesamowitą czcią. Choć najbardziej znane są te na Wzgórzu Wawelskim czy Górze Ślęży, ten karkonoski czakram jest prawdopodobnie jednym z najstarszych miejsc prasłowiańskiego kultu sił przyrody w regionie. Dla każdego, kto chce poczuć wyjątkową energię tego miejsca, Grabowiec, a także Dobre Źródło pozostają bramą do świata, gdzie na własnej skórze można poczuć ducha dawnych czasów. To już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.